We Włoszech mamy nowego, starego rajdowego władcę po rajdzie Rzymu. Niedziela nie była jednak łatwym dniem na latyńskich trasach. Trzeci rok z rzędu włoską rundę ERC mogli wygrać Andrea Crugnola i Pietro Elia Ometto. Mogli, bo przedwcześnie wjechali na jeden z punktów kontroli czasu, za co zarobili 20 sekund kary. Czwarta pozycja w całym rajdzie, druga spośród walczących o tytuł w Italii, przypadła Roberto Daprze oraz Luce Giuliettiemu. Kolejne podium w tym sezonie rajdowych Mistrzostw Europy dla załogi Orlen Team. Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk ostatecznie zajęli trzecie miejsce, dokładając do tego 5 punktów za najlepszy czas na Power Stage'u i umacniają się na prowadzeniu w klasyfikacji mistrzostw. Skuteczną szarżę na drugą pozycję przeprowadzili w niedzielne popołudnie Andrea Mabellini i Virginia Lenzi. Włoska para była najszybsza na drugim przejeździe najdłuższej próby i niewiele zabrakło do wygranej. Ta jednak trafiła w ręce Gian Domenico Basso oraz Lorenzo Granai. Dwójka włoskich weteranów wykorzystała okazję, bo po raz trzeci wygrali rajd Rzymu. Dla nich to najważniejsze jednak, że umacniają się na prowadzeniu w klasyfikacji Mistrzostw Włoch. Tuż za punktowanymi pozycjami, bo na 16. miejscu włoską rundę Mistrzostw Europy zakończyli Jarosław Kołtun i Ireneusz Pleskot. Swój debiut na włoskich trasach Piotr Krotoszyński, pilotowany przez Marcina Szeję, ukończyli na 20. pozycji w generalce. Kolejny polski weekend w klasie ERC3. Trzeci rajd z rzędu najlepsi byli Tymek Abramowski wraz z Jakubem Wróblem. Oprócz pozycji lidera w ERC3 przewodzą w klasyfikacji M-Sport Fiesta Rally 3 Trophy, gdzie nagrodą jest start w rajdzie Ceredigion autem Rally 2. Drugi rok z rzędu drugim miejscem w rajdzie Rzymu w stawce ERC3 musieli się zadowolić Hubert Kowalczyk i Jarosław Hryniuk. Przetrwanie trudów rajdowego weekendu po raz kolejny okazało się być kluczem do sukcesu dla Dariusza Biedrzyńskiego z Rafałem Fiołkiem. W klasyfikacji Masters ERC zajęli czwartą pozycję, pokonując wszystkich rywali czyhających na zajmowaną przez nich pierwszą lokatę w klasyfikacji całego sezonu. Podobnie było w przypadku Błażeja Gazdy i Michała Jurgały. Oni też uniknęli większych przygód i problemów, co zaowocowało piątą pozycją w stawce ERC3. Do rywalizacji w trybie Super Rally powrócił w niedzielę Hubert Laskowski i Daniel Dymurski. W klasie ERC3 zajęli siódmą pozycję, ale na pocieszenie mają to, że byli w niedzielę drugą najszybszą załogą w rajdówkach Rally 3. We włoskim Pucharze Lancii weekend w klasie Lancia Expert zdominowali Dariusz Poloński oraz Łukasz Sitek. Dla zawodników Trofeo Lancia każdy etap był osobną rundą, a Polacy pewnie wygrali swoją grupę w sobotę, jak i w niedzielę. Na trasy powrócili dzisiaj Adam Sroka i Paweł Pochroń. Wśród załóg Trofeo Lancia Master zajęli piątą lokatę w niedzielę.
Niestety trzy polskie załogi nie ukończyły rajdu Rzymu. Jakub Matulka oraz Damian Syty po dachowaniu w sobotę zakończyli jazdę. Uszkodzenia w ich rajdówce okazały się być zbyt poważne. Kolejny rajd z problemami technicznymi w samochodzie mieli Adrian Rzeźnik i Kamil Kozdroń. Wyeliminowały one ich z walki na pierwszym etapie, a na drugim wypadli z drogi i bez pomocy kibiców nie dali rady wrócić na trasę. Usterka mechaniczna wykluczyła z dalszej jazdy także Sebastiana Butyńskiego wraz z Łukaszem Jastrzębskim.